Dzień dobry! Dzień dobry. E, bardzo się cieszę, że jesteście ze mną dzisiaj w mojej e, zajebiście syficznej kuchni Jakubowskiego. Zajebiście e, też em, em, chujowa kuchnia Jakubowskiego charakteryzuje się dzisiejszego dnia, dzisiejszego wieczora, charakteryzuje się pieczarkami, które trzeba umyć, bo... Dzień dobry. Bo trzeba je umyć do pizzy, bo będę robił pizzę, tu mam ciasto zrobione. E, ono sobie już... Ała. No to trzeba przesiać mąkę. E, bo ono jest zrobione już e, wcześniej, ale ja wam podam, podam przepis, gdybyście chcieli sobie zrobić pizzę w domu, to proszę bardzo, możecie sobie robić, nie ma problemu, tylko trzeba wiedzieć jak. I em, najlepiej jest tak, że posłuchać Jakubowskiego, który, prawda, używa języka człowieka i pokazuje, jak gotować pizzę. E, przede wszystkim trzeba dać dwa, dwie szklanki mąki przesianej przez sito, tu, tu. E, przesianej przez sito mąki trzeba dać dwie szklanki, szklankę wody, potem jeszcze jedną szklankę mąki, bo jest za mało się okazuje zawsze. I drożdży trzeba dać trochę. Ja dałem suche drożdże, dwie saszetki. Można dać normalne drożdże, czyli znaczy normalne, w sensie takie, takie drożdże, drożdże. Na tych suchych też rośnie. Ja odkryłem, że jak przesiewa się mąkę, to ta mąka jest bardziej puszysta. Ja wiem, że odkrywam coś pewnie dla, co dla każdej kurwa kuchni domowej w Polsce jest takie, co on pierdoli, przecież to jest oczywista oczywistość. A dla mnie właśnie nie jest oczywistą oczywistością i się tym kurwa jaram, jak y, kurwa ukraińskie dziecko paczką klocków Lego, naprawdę, no. Ja mam sobie wytarłem. Ja, widzieliście? Czy wy widzieliście? Czy mnie w ogóle w ogóle widać? Widać, tak. No, to tak, tu mam mąkę, tu mam mąkę i tu sobie tam zarabiamy ciasto. I teraz będziemy robić ciasto w sensie, że będziemy je wykładać na to przesiane w sensie. Ciasto drożdżowe, które tak rośnie i rośnie i rośnie. Ono sobie lubi rosnąć. I w pewnym momencie trzeba mu przestać pozwolić rosnąć, żeby nie rosło za bardzo, żeby nie ograniczało naszych własnych perspektyw, na przykład tym, że jest ciastem drożdżowym, takim pięknym, puszystym, o kurwa, jaki ty jesteś fajny, kocham cię. Chcę mieć z tobą trójko dzieci i niekoniecznie w tym samym czasie. Dzisiaj będę pierdolił głupio. Wiecie, bo dlatego, że ja mam dzisiaj urodziny i w sumie, znaczy dzisiaj nie, um, dzisiaj jest trzeciego kwietnia, ale za dwie godziny będzie czwartego kwietnia i to będzie dzień moich urodzin. A że się urodziłem trzydzieści pięć minut po północy czwartego kwietnia, to w sumie mamy niecałą godzinę, właściwie czterdzieści pięć minut do moich urodzin, żeby celebrować tak na maksa, w sensie sztuczne ognie, karły w majonezie, tego typu rzeczy, nie? I prosiaki topione w wannie z rtęcią. Chciałbym kiedyś przeżyć taką imprezę.
No, ja lubię ugniatać ciasto, bo mnie to kurwa uspokaja. No i będziemy teraz robić, przede wszystkim musimy wyłożyć ciasto, to nie jest proste i też nie jest w sumie trudne, ale trzeba zrobić ciasto. Musimy te moje eleganckie cukierniczki, kurwa, z, z brytyjskiej zastawy stołowej tu sprzątnąć. Deska do krojenia się kurwa pojawiła na horyzoncie, trzeba ją sprzątnąć. Tu mamy przygotowany prawie plac. Dobra, urwamy połowę tego ciasta. Robimy sobie pizzę, nie? Na pizzy w ogóle będą lądowały takie rzeczy, że jak ktoś jest weganinem, to niech lepiej tego nie ogląda, bo się może kurwa rozczarować tym, że Jakubowski wpierdala mięso w postaci szynki. Tak, takie rzeczy się dzieją, słuchajcie, i one są zupełnie naturalne. Ja w ogóle, no mówię wam, ja lubię robić ciasto. Ten, ten e, mój brat robi chleb swój własny. Nie wiem po co, bo ma piekarnię kurwa trzy metry od domu, ale robi chleb. Ja nie mam wałka. Ja nie mam wałka. Co ja mam teraz zrobić? Butelką z wina to może zrobić. Dobra, muszę dobić wino, które jest w butelce. Żeby mieć ją pustą. Dlatego właśnie jestem kurwa zawsze pijany w urodziny, bo robię pizzę i nie mam wałka, więc muszę używać butelki. No. Mm. Tylko jak gdzieś miałem kieliszek. A nie chuj, szklankę mamy. Mamy szklankę. Żeby nam się kurwa nie zmiędoliło. Bardzo ładnie. Cieszę się, że jesteście ze mną. Kocham was. Pamiętajcie o tym. Można butelką. Rosjanie tak robią. Mój brat nienawidzi ruskich. Nie wiem czemu, nic mu nie zrobili, nie zgwałcili mu żony, ani jego samego też nie. A jednak pomimo wszystko, kurwa z jakiegoś powodu nienawidzi. No, ma do tego pełne prawo, w końcu się wychował na Śląsku. My tam różne takie kurwa akcje odpierdalamy, typu nienawidzimy ruskich, ewentualnie urządzamy urodziny Hitlera w lesie, które potem się okazują oczywiście fejkiem spreparowanym przez fantastycznie profesjonalną stację telewizyjną T V N i ich popleczników w parlamencie. No ale to wiecie, to ja Jakubowski tam mogę takie rzeczy pogadać, no. Mój brat nie bardzo, bo on nie jest medialny, on jest bardzo znanym i cenionym designerem. On projektuje różne rzeczy i nawet nie wiecie, i nawet nie wiecie, że będąc w supermarkecie, no to się zwyrobowało, nawet nie wiecie, że będąc w supermarkecie wybieracie produkty albo przynajmniej przechodzicie przez alejki z produktami, których brandy, opakowania i etykiety są zaprojektowane przez mojego osobistego brata. Nawet tego kurwa nie wiecie. Też tego nie wiedziałem. Znaczy wiedziałem, znaczy wiedziałem, ale nie, nie, nie docierało to do mnie. O. Skupmy się na pizzy. Czy to dobrze widać w ogóle? Tak, dobrze, bardzo dobrze. No, to jest to pougniatamy troszkę. Żeby nam było łatwiej, bo normalnie bym robił... A, znowu głos mi siada. <clears throat> Bo normalnie bym... Ono sobie to ciasto i tak wyrośnie. Spokojnie. To jest na dużej ilości drożdży. Więc ono sobie wyrośnie. Normalnie bym robił Taki sos w sensie ten podkład do pizzy, co się tam smaruje tym kurwa pomidorowym brejką. To bym sobie robił z tego, że zmieszałbym przecier pomidorowy z jakimiś warzywami i tak dalej, ale idziemy dzisiaj na łatwiznę, bo jest pijacki wieczór i są urodziny, więc sobie wezmę sos onion and garlic, pasta sos, to jest sos do spaghetti. Może być i wystarczy w zupełności. Z Lidla sześćdziesiąt dziewięć pensów za słoik. Nie zużyjemy kurwa nawet jednej trzeciej, nieważne, no ale będziemy mieli podkład. Zaraz smarujemy tutaj. W ogóle się dzieją afery różne na wyspach, ale o tym zrobię osobne nagranie, bo ja naprawdę nie chcę dzisiaj przysmucać kwestiami tego, że policja brytyjska w sposób chamski i bezczelny przerwała e, wielkopiątkowe zgromadzenie wiernych w, w kościele polskim w Londynie. Nie, nie skupiajmy się teraz na tym. Bo się wkurwimy niepotrzebnie i potem będzie afera, nie? No właśnie. Teraz musimy, mm, mamy szynkę, mamy pieczarki, mamy ser. Czyli mamy w sumie wszystko, czego byśmy potrzebowali, tylko te pieczarki kurwa trzeba umyć, nie? <coughs> Na to nikt nie wpadł, żeby to zrobić wcześniej. A po co? No nie, tak, słuchajcie. Jakubowski youtuberem jest znanym, ale asystentów nie ma, więc nikt mu kurwa niczego wcześniej nie przygotowuje. Jakubowski za to musi zrobić sam. Żebyście wiedzieli. Jestem samodzielny, jestem Zosia Samosia, odpowiedzialny za wszystko, co robię, zwłaszcza za to, co sam ugotuję, a potem to sam będę jadł, więc nawet jak coś spierdolę, to ja się zatruję i będę miał sraczkę, a nie wy. Także tak. Docencie to, bo to jest bardzo rzadkie w tym biznesie. Taki Makłowicz na pewno kurwa nie gotuje tego, co sam je, bo on coś ugotuje, a potem zda to zjeść swoim reży-, tam scenarzystom czy komuś, ale je zupełnie coś innego. Znam typa, wiem, wiem, wiem o co chodzi, nie? Taka Gesslerowa, gdyby ona jadła to, co gotuje, to nie byłaby taka gruba. To jest bardzo proste, po prostu widać gołym okiem, nie? Słuchajcie, jak tam ktoś mówił, że tam, bo ty tak jeździsz po Gesslerowej. Nie jadę po Gesslerowej, ona mi po prostu wkurwia, no. Bo nie jest kucharką, a mówi, że jest kucharką, więc kłamie. A ja bardzo nie lubię kłamców. Inną rzeczą jest to, że ona po prostu, no, to nie moja stylowa, no. Nie moja stylowa w zachowaniu. Ona krzyczy po ludziach, jest chamska, udaje, że jest kurwa taką znawczynią wszystkiego, a tak naprawdę w dupie była, gówno widziała. No, no ale to są takie moje prywatne opinie Jakubowskiego na temat pani Madzi. Zresztą powiem wam szczerze, jeżeli są na, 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 na mojej widowni jakieś y, kobiety o imieniu Magda, to z góry was przepraszam, ale przypuszczam, że mam rację. Mm, wszystkie Magdy, które w życiu spotkałem, to są kurwa wredne suki. Wszystkie, naprawdę. Łącznie z tą, która mnie oskarżyła o to, ta z Belfastu. Ta wielka, mądra kurwa wróżka pierdolona, która kurwa nic nie potrafi zrobić. No to właśnie ona, e, ona jest tam, to jest Madzia Belfastowa, która, e, która, mm, która oskarżyła mnie na policji o to, że jestem pedofilem i wykorzystuję seksualnie moich pacjentów na psychoterapiach.
Tylko jak się już kłamie, to trzeba kurwa umieć kłamać. Bo pani Magda ma w tej chwili bardzo duże kłopoty, ponieważ zgłosiła to na policję. Policja była z wizytą w moim domu, <coughs> z wyjaśnieniami. I ja pokazałem policji ewidencję moich pacjentów, którym robię psychoterapię. Ja nie robię psychoterapii osobiście, ja nie mam gabinetu, ja nie przyjmuję osobiście. Wszystkie psychoterapie odbywają się online przez Skype'a. Molestowanie przez Skype'a jest trochę trudne, wręcz bym powiedział, że niemożliwe. I tutaj nie można wyczerpać definicji molestowania seksualnego. A, no chyba że się przesyła jakieś nagie zdjęcia swoim pacjentom, ale to można sprawdzić, a ja tego nie robiłem, więc pani Magda skłamała strasznie, a policja się, że tak powiem, troszeczkę obruszyła faktem, że pani Magda pokłamała. Takie podobno są Magdy. Gdzie to, czy, czy niby do tych pie-, ja nie, podobno się kroi pieczarki, no, ja, ja nie kroję, ja zawsze tak robię z tymi pieczarkami, że ja tak miażdżę troszkę w palcach i jest okej. Du, du, du. To nam wystarczy w zupełności. Sobie potarłem trochę sera, a to wrzucę pieczarki, na to znowu zrobię ser, bo ja tak lubię, żeby pizza była taka mega serowa. Nie wiem, czy wy też tak lubicie. W pizzerni nie da się tak zamówić. Chociaż, nie wiem, można spróbować, ale wydaje mi się, że nie. Natomiast, żeby sobie zrobić właśnie tak, żeby sobie pieczarki porozpierdalać. No, jedzenie ma być dobre, nie musi dobrze wyglądać, kochani. Z jakimś chujowym akcentem. No, jeszcze mamy ten... Ym, co to jest, kurwa, szynka z, szynka z oliwkami. Cuda, cuda purymowe się tu dzieją, ale okej. Spróbujemy to jakoś otworzyć. Mam nożyczki, jest okej. No. To, to, że mam nożyczki, nie jest wcale okej. Tam, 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 tam. No. Słuchajcie, najważniejsze, żeby wam się święta udały. Jak obchodzicie oczywiście, jak nie obchodzicie, to żeby też wam się udały, bo w końcu jest to parę dni wolnych. Pamiętajcie o tym, że żyjemy w takim, a nie innym, kurwa, świecie. Różne rzeczy się będą jeszcze działy do wakacji, sami zobaczycie. Jackowski to przepowiada prawie codziennie, więc w końcu to się musi wydarzyć, bo tyle o tym gada. E, I będziemy z tą pizzę robić, nie? Najważniejsze, że tam ciasto urosło. A jak nam urosło, tak nam urosło. Tam, tam, tam. Co to w ogóle jest? Mortadela z oliwkami? No dobra. Czy no... Dobre. Dobre na pizzę, o. To jest dobre na pizzę. Dobre. Teraz jeszcze zetrzemy resztę, chociaż teraz bym otworzył ten ser. A tu mam nóż.
To, to jest kaszkawał. To jest ser za dwa dwadzieścia dziewięć, trzysta pięćdziesiąt gramów. Ser z, z Mołdawii. Mołdawianie robią bardzo dobre sery, muszę wam powiedzieć. Nie wiem, skąd znają receptury, ale naprawdę im to wychodzi. I bardzo cenię Mołdawian za sery. A, kurwa, zapomniałbym o bardzo ważnej rzeczy, która nazywa się zioła. W sensie, tu mam taką mieszankę mixed herbs, na które składają się oregano, bazylia, parsley, coś tam, bum, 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 sypiemy sobie coś zielonego, żeby było, ale za dużo trochę nie szkodzi, zjemy. Wszystko się zje, będziemy pijani, więc i tak będziemy wpierdalać cokolwiek na stół nie podadzą. Tak, to wiecie, najprzyjemniejsza rzecz to jest gotować dla ludzi, którzy są najebani. Oni wszystko zjedzą. I jeszcze podziękują. I jeszcze kurwa niektórzy talerze będą chcieli zmywać. A, to będzie fajne właśnie. Nam się to przyda. Zaoszczędzimy trochę wody i prądu na zmywarce, bo będą zmywali w lewo zmywaku albo w wannie najlepiej. Też się to zdarza. Dobra, no to to już mamy z grubsza pizzę zrobioną. Pizza. Będziemy robić jeszcze potem drugą i trzecią, ale chciałem wam tylko zrobić koncertowo, jako podać przepis, że jak się robi pizzę. Tak wygląda pizza na surowo. I teraz ją właśnie wtargam, czekajcie, troszeczkę, wtargam ją do, do pieca na stopni, bo ja nastawiłem na ile? Na stopni dwieście siedemdziesiąt. Proszę bardzo. No, i się robi. I z tym was zostawię. Muszę tutaj do słoika przesypać resztę mąki. Jezu. Ale syfu narobiłem, nie? Wiem, wiem, że narobiłem syfu, ale ja tak zawsze mam. No nic, kochani. Tymczasem was żegnam. Ja będę dalej celebrował moje czterdzieste piąte urodziny. To nie jest ani wesoła, ani smutna impreza. To jest po prostu impreza urodzinowa. Co to było? Aha, pierzaki. No i ten... Um, no i tyle. Nie prowadzę żadnej zbiórki. W sensie, bo ktoś mi tam mówi, a nie, Łukasz mi dzisiaj mówi, bo byłem z Łukaszem, to jest mój widz i, e, i sąsiad, i przyjaciel jednocześnie. A Łukasz mi mówi, ty, to zrób jakąś zbiórkę właśnie na się pomaga, albo zbieramy. Ja mówię, co ja będę kurwa tam zbierał? Nawet nie wiem na co. Po co ten? Znaczy można zbierać na przykład na to, żebym się najebał. Ale w sumie stać mnie na alkohol, bo sam na siebie zarabiam. Więc no nie wiem, na co miałbym zbierać. Na, no nie wiem. Może na operację czyjąś tam. Nie znam nikogo. Jak znacie kogoś, na kogo mógłbym zebrać pieniądze albo na coś, na przykład jakąś akcję, typu, no nie wiem, no nie wiem, jakąś, jakąkolwiek, to podajcie mi to w tym, w, w komentarzach. Ja po prostu zrobię taką zbiórkę, no bo ja sam dla siebie, no to słuchajcie, jak chcecie mi dać kurwa pieniądze na wódkę, to proszę do mnie napisać na priwa, na Facebooku, prawie połowa was, większość, większa połowa z was ma mnie w znajomych, więc możecie mi napisać: Michał, daj numer konta, to ci wyślemy kasę na wódę. Ja wtedy powiem, nie ma sprawy. Eee, a jeżeli nie, to Napiszcie, na co moglibyśmy zbierać, na się pomaga i tam dalej. No, to ja wtedy będę wiedział, będę o tyle mądrzejszy, a tymczasem chciałem wam podziękować, że ze mną jesteście już szósty rok tak naprawdę, więc kocham was bardziej, bardzo mi się podoba moja fryzura, prawda? Twarz trochę mniej, ale ona jest zmęczona alkoholizmem. Dlatego wypiję z wami jeszcze lampkę wina, to jest szklanka z winem. A potem pójdę spać. A tymczasem was bardzo... Znaczy nie, nie, bo nie będę... Kurwa, jakie spać? Przecież ja mam gości. Zapomniałem. Dziękuję, że mi przypomnieliście. Bye!